Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nayq. W tym odcinku chciałbym Ci powiedzieć bądź pokazać, w jaki sposób się promować na YouTube, w jaki sposób promować swoją twórczość graficzną, gdzie szukać zleceń, po prostu gdzie jest takie centrum, w którym możecie się rozpromować, poszukać potencjalnego klienta i tak dalej, i tak dalej. Ja Wam polecę grupki na Facebooku, bo właśnie od nich zaczynałem. Teraz jestem teraz najbardziej z tego co ten, to najlepiej mi się szuka po prostu klientów na grupie grafika darmowa i płatna. Jest tutaj ponad siedemnaście tysięcy członków, gdzie bardzo duża ilość tutaj właśnie szuka grafika, jak i po prostu są grafikami. Jest tutaj super community, łatwo znaleźć po prostu klienta, jak i możecie pooceniać innym pracę. Ja na tej grupce jestem już dobre trzy lata i dla mnie super jest po prostu tutaj atmosfera, łatwo znaleźć i szybko klienta. Polecam Wam również promowanie się na live'ach różnych youtuberów. Yy, Ja tak robiłem bodajże dwa razy i udało mi się wykonać grafikę dla streamera, który ma ponad trzydzieści sześć tysięcy subskrypcji. To był dla mnie o, ogromny progres w, co do grafiki i takie, taka bariera, że nie zamykam się tylko w jednej otoczce ludzi, którzy mają podajmy sto dwieście subskrypcji, tylko już tak bardziej na tą taką y, twórczą y, scenę y, graficzną wychodzę. Ja ogólnie pracuję w Photoshopie i zresztą, no co ja mogę powiedzieć, przeszłem w ogóle na odrębny temat. Teraz Wam się wyświetla na ekranie właśnie grupka, na której ja biorę i się promuję. Tutaj możecie zobaczyć, jak wiele osób po prostu wstawia swoje prace, no i oczekuje oceny albo szuka grafika, a ja już po prostu nie będę bardziej rozgłębiał na ten temat. Także to tyle było w tym odcinku. Siema.